Eee, cześć, dzisiaj pierwszy odcineczek z serii e, tuningów pojazdów z G T A Online. No i w pierwszym odcinku tuningujemy nic innego niż, uwaga, uwaga, Panto. Bo nasza postać kobieta to Panto trzeba było od razu wziąć jako pierwsze w, w serii. Ten, y, w, jako w garażu mam tu więcej pojazdów, ale nie nagrywałem, jak je tuningowałem. To uwaga, Panto będzie pierwszy, znaczy pierwsze w serii tuningu. Yy, gdzie tu jest najbliższy Los Santos Customs? Tutaj. No i jedziemy tuningować. Yy, tak w ogóle to Smart jest jakby, znaczy yy, Panto jest odwzorowany na Smarcie jakimś tam. To jest Smart na pewno taki malutki, różowy. Zwyczajny Smart. Taki. To jest dokładnie Benefactor Panto, ko, y, y, kompa, jako kompakt, tym kom, kompakt, no po prostu kompakt. No i teraz mm, idziemy tuningować. Widzę, że w sesji Marek Rambo jest, ten od Lucka. I In Grid też jest. Nieźle. Teraz tuningujemy. Źle pojechałem do salonu, to super. Dobra, gdzie mamy ten? To jest to? Tak, to jest to. Mhm. No i naprawiamy pojazd i tak pancerz. Yy, mm, mam tylko ten, no i dobrze, chciałem właśnie takie czarne autko zrobić z tego. Przedni zderzak. Mm, karbonowy. Tylny też. Nie wiem, czy mi to starczy na tuning, ale raczej tak. Przynajmniej tak myślę. Tutaj tak, światła, neony, znaczy ten, ksenony. Mhm, tablica oczywiście. Dawidos. Ten. Wszystkie moje te samochody właśnie taki kolor mają, szary, matowy. Taki. I tutaj drugie to będzie mm, o, lodowa biel. Klatka taka. Dach. Karbonowy damy. Nie sprzedajemy. Niskie progi.
Spoilery to później, bo chcę zobaczyć, czy mi starczy na kuloodporne opony, szyby, turbo, o kurczę, skrzynię biegów mamy. No to zrobimy później to, to tę skrzynię biegów. No i w sumie to tyle na ten tuning. Wyjedziemy. No i przejedziemy się tak. Fajnie się jedzie tym smartem, tuningowany tak trochę szybszy mi się wydaje. Fajnie się jedzie. No, bardzo fajny, mi się podoba smart. Polecam. dziesięć na dwa. W sumie mogę ocenić tak, by, by doceniał od zera do dziesięciu, to tak no dziewięć na dziesięć. Fajny, szybki. Może nie aż tak bardzo, ale szybki. No i w sumie fajny, no bardzo. A ja właśnie się z tym odcinkiem żegnam. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. No i w sumie to tyle w tym odcinku z pierwszy, pierwszy odcinek z serii tuningu pojazdów G T A Online, jakoś to tam nazwę. No i w sumie no, pa. I ten, y, polecam ten samochód, nie Smart. Jeszcze coś to subskrybujcie. No i pa.